Mamy ranek, dziewiętnastego sierpnia. Już oficjalnie witam Was w Salento. Miejscowość dwa tysiące metrów nad poziomem morza, w centrum trójkąta tak zwanego kawowego. Jak sobie popatrzycie na mapę Kolumbii, to jest tak: Me-, Medellin, Bogota i Cali, trzy największe miasta, tworzą taki trójkąt na mapie i w centrum tego jest największe zagłębie kawy w Kolumbii. Eee, W Salento to jest takie miejsce wypadowe właśnie tutaj na pobliskie góry, na finki kawowe i do takiej doliny, dolina, do, Doliny Cocory, w której nie wiem, czy słyszeliście o tym, czy widzieliście może zdjęcia, występują najwyższe palmy na świecie. Dochod-, ich wysokość dochodzi nawet do sześćdziesięciu metrów. To są y, palmy olejowe. Oczywiście zamierzamy tam podejść. Jedyny minus tego miejsca, niech was nie zwiedzie mój y, strój tropikalny, jest tu zimno. <laughs> Także zaraz się ubieram. Tu jest temperatura, dochodzi tak góra do dwudziestu stopni, także teraz pewnie jest szesnaście. Jesteśmy po śniadanku. Yy, I jeszcze jedyny minus. To jest jeden z najbardziej wilgotnych yy, miejsc yy, tutaj w Kolumbii. Także to wygląda tak. Tutaj jest ładny widok.
Nie, chmury już sobie idą.
Także prawdopodobnie jest tu ładnie. Jak coś zobaczymy.
Jest ładnie.
<laughs>
Kwestia nastawienia, jest ładnie.
No, także zaraz. Zjedliśmy już śniadanie, tu mamy, płacimy, słuchajcie, mieszkamy. Jak to wygląda. To jest taki tarasik dla gości. To jest nasza hawira, ósemka. Mały pokoik z łazienką, ale czysto, schludnie, ładnie. Telewizorek, z którego <laughs> nigdy nie korzystamy. Także zaraz się ubieramy. Najważniejsze dzisiaj znaleźć pralnię w miasteczku, bo już, już, już pomału nie mam w czym chodzić.
Ciekawe, jak tu schnie, chyba mają suszarkę. Muszą mieć. Aha, jeszcze o drodze wczorajszej, słuchajcie. No, to był, słuchajcie, hardcore. To był, to był hardcore. Tu chyba tak lepiej. Mieliśmy pięćdziesiąt, nie, sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt kilometrów po prostu jechaliśmy taką drogą, której chyba nigdy w życiu nie jechaliśmy. Myślałem, że w Birmie jechaliśmy już najgorszą drogą. Ale to, co to było tutaj, to po prostu niesamowite przeżycie. Słuchajcie, noc, wyobraźcie sobie, ciemno jak w dupie. Po jednej stronie skarpa, po drugiej stronie przepaść. Góry, serpentyny po nawet do stu osiemdziesięciu stopni. Cały czas tak. Yy, dziurawy szutr, naprawdę dziurawy szutr. Yy, ale tak wąski, że dwa samochody miały, miały problem z, z mijaniem się. Także jak napotykaliśmy jakiś samochód z naprzeciwka, musieliśmy stanąć i bardzo często któryś z samochodów musiał się cofać w nocy, nic nie widać, w miejsce, które było bardziej tam troszeczkę szersze, żeby po prostu się na styk minąć. Także średnia, średnia kilometrów na godzinę wyszła nam dwadzieścia, dwadzieścia kilka. A w, podczas tych pięćdziesięciu czy tam sześćdziesięciu kilometrów to chyba było dziesięć na godzinę. Dopiero czterdzieści albo pięćdziesiąt kilometrów tutaj przed Salento już, nie, przed wcześniejszym miastem, przez, przed Pereirą zaczęła się już taka lepsza droga, asfalt. Także no po prostu nieźle, naprawdę, naprawdę nieźle. Ciekawe, czy te chmury miną. Ruszamy na miacho, słuchajcie. Więc wam pokażę, jak się prezentuje tutaj nasz hostelik. Hostel Girasoles, czyli słoneczniki. Są dwa słoneczniki. I to jest praktycznie, słuchajcie, pierwszy, jak się wjeżdża, tu, się, tu jest droga, którą się wjeżdża do miasta. Tutaj. I to jest pierwszy ten, pierwszy, pierwszy hostel praktycznie. Stąd się zaczyna już miasto. A miasto nie jest duże, więc nie ma problemu, żeby dojść do centrum. Ale chmurzyska. O. Zmoczy nas tu chyba nie raz. Tak w ogóle to idziemy. Pierwsze, co musimy zrobić, to pranie. Zobaczcie, jaka siata się uzbierała.
I nie pachnie ładnie. <laughs>
Nie pachnie ładnie. Trudno, żeby ładnie pachniało.
Przepocone.
No. A, bo to nie są brudne rzeczy, to są po prostu rzeczy przepocone.
Ach. Teraz pomyślcie. Mogliśmy se siedzieć nad morzem, pot by się lał po dupie. Było ciemno. Ciepło. Uff. To my teraz. Zimno. Deszcz. Człowiek durny. I do tego jeszcze dyszy. Tak się prezentuje miasteczko. Czuć wysokość, jak się wchodzi pod górę. No, patrzcie. Mamy straż pożarną. Blisko. Takie ładne domki pomalowane. Same zobaczcie. Tak, informacja turystyczna. Pewnie co, co trzeci, co czwarty budynek to jest hostel. Gdzieś tu, o jest, jest, jest. Serwis laundry. Proszę bardzo. Więc wchodzimy. Słuchajcie, to było chyba największe, największe chyba pranie, najcięższe. Zgadujcie, ile, ile pani nam krzyknęła za to pranie. O, tu ładnie. Coffee. Potem sprawdzimy, jaką kawkę mają. Aha, dobra.
Restaurante menu.
Już zgadujecie? Nie, mniej. Mniej. Jeszcze mniej. Osiem. <laughs> Osiem złotych, słuchajcie. No, jednak Kolumbia jest tania. Najtańsza z, z tych wszystkich krajów. Popatrzymy na jakaś taka restauracja. Menu el Dia piętnaście.
Del Dia, myślę, Del Dia.
Del Dia. Del Dia.
Choć tutaj reklamują, żeby zjeść pstrąga, bo ponoć jest najlepszy.
No jest tu troszeczkę drożej niż, niż, niż tam w dużych miastach, no ale to normalne, to jest typowo turystyczna, turystyczne miejsce, bo tam menu el Dia już się za dziewiątkę, za dychę można było Medellin zjeść.
Ale jest hamburg. Del Dia.
Tutaj za piętnaście. No ale tak, słuchajcie, nie ma, widzicie, nie ma, nie ma problemu.
Pani nas zapamięta, no to dobrze, jak nas pani zapamięta.
My idziemy główną ulicą.
Mhm. Tak, same, same hostele. Hola. Buenos dias. Tutaj. O, to jakaś, zobaczcie, jaka knajpka piętrowa. Tu już dziadki chodzą w takich ponczach tutaj, widzę. O, pies sobie drzemie. A słuchajcie, patrzcie, nie sprawdzaliśmy jeszcze w Kolumbii cen benzyny. To jest ten. dziewięć, czekaj, dziewięć,
dziewięć trzydzieści pięć za galon.
dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt za galon, biodiesel za dziewięć tysięcy trzysta. Eee,
Czyli dwa sześćdziesiąt wychodzi litr miś. Bo trzy sześć ma mniej więcej galon, tak?
no, jakoś tak.
No.
No i powiem wam szczerze, że to, że Kolumbia jest najtańsza, to też może być spowodowane tym, że ceny paliwa są najniższe. No dwa sześćdziesiąt za litr wychodzi, dwa siedemdziesiąt za litr.
No dwa siedemdziesiąt, nie wiem ile ma galon dokładnie.
No to tak tanio nie było nigdzie.
Ale jest.
Hola, buenos dias. Zobaczcie, tu jakiś taki ładny. Tu też jest jakaś, jakiś hostel chyba, bo recep-, reception, pokoiki, tu knajpka. No, umrzeć z głodu nie umrzemy.
Nie możemy.
Fortuny, fortuny nie wydamy chyba. Także gitara. A zobaczcie, śliczne to domki. Tutaj widzę popularny, popularny jest pstrąg. Po prostu chyba tutaj są rzeki. Także świeżutko łowione. Z tego co widzimy, tak średnio jest. Średnio tak Manuel Dia, czyli pstrąg z ryżem, innymi rzeczami za piętnaście.
Dia.
Już wchodzimy na główny plac. To jest, jest.
O matko, zobaczcie, same knajpy, restauracje w koło. A tutaj ile tego?
To jest Plaza Central.
Plaza Central.
A jak Plaza Central, to tam jest Iglesia de la Nuestra Señora Carmen i Bolivar.
O, jest na pewno tu bezpiecznie. Policja Nacional. Tu jest jakiś budynek administracji rządowej, miejskiej. A, tymi, tymi aut... Tak, tu się wynajmuje kierowcę z samochodzikiem, można jeździć tutaj po, po okolicznych yy, miejscach.
Tymi Willisami się jeździ do Doliny Cocory.
Tak, tu się do Doliny Cocory tym jeździ. Czyli tam, gdzie są te palmy olejowe słynne. O, a tak woskowe, sorry. Tak wygląda plac centralny. O, i słynna, tur, tu, nie, przepraszam, podróżniczka z Koziej Beata. O, oczywiście, któż, któż by inny, tylko sam Simon Bolivar. Zajrzymy do świątyni. No, super turystyczne miejsce. Pamiątki, restauracje, jedna kawiarnia tutaj. No, ej. Druga kawiarnia tutaj. Restauracja, Centro Esenial, kasa. No. Przyszliśmy tam, jak się zaczyna miasteczko. Doszliśmy tutaj w pięć minut. A to już jest koniec miasteczka. <laughs> Także nie jest duże, ale malownicze. Tylko te chmury mogłyby przejść. Kurczę, by były ładne widoki. No ale taki mamy klimat.
Czekaj, bo patrzę na mapę, bo to jest jakiś mirador.
Beata patrzy na mapę, bo tu jest Mirador.
O, taka fajna kafejka, zobaczcie, na kółkach. A wiecie, że kawa tutaj to jest ważnym elementem dla nas. No niezłe. <laughs> Super. Powiem wam tak. Mniej więcej jest tu jest tu kilka restauracji pewnie na jednego turystę. <laughs> Yes, yes. Restauracji, kafejek dużo, tylko turystów mało. No malowniczo tutaj, fajnie. Powiem wam, że będzie się ciężko zdecydować, gdzie zjeść, zobaczcie. I wszyscy oczywiście wychodzą i proponują coś. No to kawiarni i restauracji na tym stu metrach kwadratowych to nie wiem ile jest, ale chyba, chyba jest dwadzieścia restauracji i jest dziesięć kawiarni. Albo lepiej. Tu jest jakaś taka jeszcze uliczka turystyczna. Ale wiecie, my jakiej kawiarni szukamy. Dokładnie już wiecie. Na razie chyba jeszcze nie było, nie? Kawiarni jakiejś takiej dla nas. O, tu zobaczymy. Tu jest taka ładna uliczka. O, i tam jest, zobaczcie, jakiś punkt widokowy.
Na który wejdziemy.
O. No, na maksa. Tutaj po prostu jest stuprocentowo turystycznie. W sumie dzisiaj coś mnie rano tak czuję łamało w kościach, więc no chyba Słuchajcie, chodzimy, szukamy pocztówek i nie to, że nie ma, są, ale jest problem, wiecie, z tym, że tu nie ma takich na przykład, że jest kartka i z napisem na przykład Kolumbia i, i różne na przykład miasta czy, czy widoki są bardzo tematyczne.
Ładne, kolorowe.
Że tylko ten rejon, ten rejon. Na przykład jest coś takiego, zobaczcie, kupiliśmy, ale to są tylko takie, jest na przykład Salento, czyli tyle, tylko ten region, nie?
Mam ładne. No, bardzo ładna kartka.
Ale nie ma nic, że to jest Kolumbia czy coś. Jeszcze poszukamy, no bo mamy do wysłania
Trzy w konkursie.
ka- kartki dla wygranych w naszym konkursie instagramowym na temat drzewa. Pozdrawiamy zwycięzców. Słuchajcie, jak nie znajdziemy takich kartek typowo, że z Kolumbii, to po prostu będą tematyczne. Chyba się nie obrazicie, co? O, znaleźliśmy knajpkę z ramen, także nie zginiemy. <laughs> Nie zginiemy.
Acá, chicos, deporte de aventuras por si les interesa.
Okej, gracias.
Chyba że chcesz zipling.
Chodzimy na górę.
Chcesz zipling, misiu?
Czy co chce?
Chcesz zipling?
A zjazd na tej, tej linie.
No. A ciekawe, ile tutaj, bo wiemy, ile kosztowało w Meksyku.
A sprawdzimy. Nie będzie drogo, to może zjedziemy na linię. Wchodzenie na punkt widokowy od razu łączy się oczywiście z drogą krzyżową. Dokładnie. Uff. Droga krzyżowa. Tak, czuć tutaj. Czuć wysokość. O! Gdzie L? Nie ma L.
Czekaj, bo pani chce zrobić zdjęcie jeszcze.
Zobaczymy, co tam widać. Widać całe miasteczko. Także zobaczcie, że to jest malutkie. To śniadanko w cenie było takie dosyć mizerne, więc słuchajcie, jakąś, bierzemy jakąś przekąskę. A że nie jedliśmy tu jeszcze kukurydzy z grilla, to zjemy kukurydzę z grilla. Są jeszcze patacones, ale patacones mamy, zraziliśmy się z Medellin, nie smakowały nam za bardzo, chociaż tu wyglądają inaczej. Może spróbujemy, co? Jedno weźmiemy, najwyżej spróbujemy. Ale na razie jemy kukurydzę. O tak wyglądają patacones.
Hola chicos, bien pueda.
Hola.
Arepas.
Choclo.
Aha. To arepa, si?
Muy rica.
Con, con, aha, okej.
¿Cuántas?
Uno momento. Najpierw jemy. Ale to są te, e, to nie są patacones. E, arepy.
To są arepy tutaj?
Tak.
Masz większą.
A, okej. No, słuchajcie.
El día en que te quise,
Hmm. Ale dawno kukurydzy nie jadłem. O kurczę. Dobra. Kukurydza zjedzona, teraz czas na
en lo que había quedado.
arepki? Jak to nazwać? Pan mówił nazwę, ale już nie pamiętam.
Właśnie ja nie jestem... Ja nie jestem przekonana, że to jest arepa.
Bueno, Junior.
Proszę, masełko poszło. Elegancko. Teraz pójdzie na to serek. Tak mi się wydaje.
Desde el entierro hasta hoy que vuelve Yola. Yo, Yolanda Rayo.
Teraz idzie serek.
Mujer, ya no es lo mismo
<laughs>
que tú quieras de nuevo, mi amor. Y en un tiempo rodé por un abismo.
A, muchas gracias. Zaraz sprawdzimy, ile to w ogóle kosztuje, bo, bo nie wiemy. Ma pan tu piwko? Nie ma. Myśmy sobie jeszcze wzięli po browarze.
Con gusto, chicos.
Muchas gracias.
Muchas gracias.
Czyli tyle samo ile w tym.
Czyli po cztery. Dobra. Idziemy na swoją ławeczkę z powrotem. Teścik.
No to patacones są z tym.
Patacones. Czyli te to jednak. Tylko to są zupełnie inne, nie? To są takie grubsze, bo tam podali nam w jednej restauracji patacones Medellin, to nie daliśmy rady, zostawiliśmy je. Powiem wam, że kawiarni jak mrówek w dżungli, ale kurczę, same automaty. Ale słuchajcie, byliśmy w jednym i pogadaliśmy sobie, był jakiś przedstawiciel handlowy od sprzętu kawiarskiego i miał takie właśnie młynki, kemeksy, takie alternatywne narzędzia. I pogadaliśmy sobie z nim, dobrze mówił po angielsku, także pogadaliśmy sobie właśnie o kawie, co i jak. Nawet dowiedzieliśmy się paru nowych rzeczy o jakichś tam procesach, skąd te na przykład y, owocowe nuty w kawie, które ja bardzo lubię.
I dzięki niemu też dowiedzieliśmy się, gdzie znaleźć dobrą kawiarnię. Także idziemy.
A z czego byś chciał? Z Chemexu?
No, Jacuś już jest, już jest, już jest szczęśliwszy. Mm, jeszcze ciacho, zobaczcie. Bata spróbowała, mówi, że dobre. Z czym to ciacho?
Nie wiem. Cynamonowe.
Cynamonowe. Mm. Moje ulubione. <laughs> No, takie dni bywają, że po prostu to są takie dni gastro. Dzisiaj jest dzień gastro, słuchajcie. Dzisiaj chodzimy, jemy, pijemy. Ale zobaczycie, co zaraz Beata wymyśliła, co my będziemy jeszcze pić za niedługo. Nie uwierzycie. O, dziewiętnasta dwadzieścia. Wyszliśmy z hostelu coś zjeść. Słuchajcie, od piętnastej cały czas lało. Uff, zrobiło się zimno. Że powiem wam, chyba trzeba tylko tutaj zwiedzić to, co trzeba i uciekać stąd. Bo tu ponoć taka pogoda jest przez cały rok. Na pierwsze danie zupka z pstrąga, słuchajcie.
Tam pstrąga bardzo dobra.
Gorąca, przyda się. <laughs> O, ale...
Intensywna i dobra.
Oj, bardzo rybna, bardzo rybna. No. Dobra, wszedł, wszedł pstrąg, zażyczyliśmy sobie już go roz, takiego rozczapiżonego. Bez ości. O, jeszcze pewnie zimny napój. W sam raz na tą temperaturę. Dziękujemy. <laughs> Jestem bardzo zgryźliwy. Mm. Pyszny, zimny napój, prosto z lodóweczki. Smacznego.
Nie przesadzaj, dobry jest.
<laughs> Dobra, zjedzone. Znowu zaczął padać, słuchajcie. Trzeba spadać. Tam na nas czeka pięcioletni rumik. To mnie, powiem wam, trzyma jedynie przy dobrym humorze.
Już pół wypiłeś.
Do zobaczenia.